Witam wszystkich. Dzisiaj sobie zrobimy prześwietlenie drugiej inkubacji w siódmym dniu. W sumie w szóstym wieczorem, ale siódmy będzie nad ranem, a jest dzisiaj piątek wieczór, ale po prostu mi jest lepiej, no bo jest ciemno, tak? Ja już mniej więcej sprawdzałem, więc wiem, że są na pewno jakieś odpady. Prześwietlimy sobie kilka jajek, prześwietlę z wami, a później puszczę po prostu podsumowanie, bo tak jak dobrze wiecie, jest mi łatwiej. Tu sobie przygotowałem kobiałki na jajka, które będą po prostu odpadać, czy są niezalężone, wiem, że są niezalężone też, wiadomo, zdarza się. I tam coś obumarło, więc zajmiemy się tym dzisiaj, zobaczymy. Myślę, że to będzie moja ostatnia inkubacja, teraz już będę liczył tylko i wyłącznie na kwoki. To też z tego względu, że po prostu po tej inkubacji no jakby w odchowalniku nie będzie miejsca, bo tam to podzielę na pół, a tamte pisklaki po prostu niżej, jakby niżej na wybieg do tej woliery, gdzie są w tej chwili dwa kochiny, trafią dopiero około 6-7 tygodnia. Zobaczymy, jak to będzie i jak będzie sytuacja też na dworze, czy będzie cieplej, czy nie. I wtedy po prostu będziemy widzieć, jak to jest. Więc moi drodzy, ja się biorę za prześwietlenie. Zaraz się widzimy za chwilę, ja po prostu sobie zgaszę światło, tu wszystko przygotuję i zaczynamy. Jest już ciemno, <laughs> jak to powiedzieć. Ciemno wszędzie, co to będzie, co to będzie. No zobaczymy, co to będzie, ile zostanie, ile nie. No, by było jak najlepiej. Po wstępnych było to średnio, więc zobaczymy, jak to będzie wszystko wyglądać. Zacznijmy sobie od początku. Jak tu wiecie, tu są brahmy, tu te białe 10 to są pawlowskie, brązowe no to marany, rzecz jasna, a tu dalej też mamy brahmy. Te takie ciemniejsze akurat tu po tej bardziej stronie to są kury apatwiane, znaczy to nawet widać, a tu mamy więcej gronostajowych. Zaczniemy sobie od gronostajowego, tego jak dobrze pamiętam jest niezapłodnione, więc sobie zobaczymy. O, tak jak mówiłem, niezalężone. No niestety, no wam pokażę. Jajko jest niezalężone, nic nie widać kompletnie, więc tu mamy jajeczko niezalężone. To sobie odkładamy do tej kobiałki. Z wami sprawdzę te pierwsze cztery, a później będę wybiórczo brał. O, tu mamy jajko zalężone, widać fajnie zarodek się rusza. Nie wiem, czy wy widzicie? Widzicie. Rusza się, więc odkładamy.
Bo jestem na głupim etapie, bo jajka są bardzo pochylone. Ale zobaczymy. Tu mamy jajko zalężone, ale chyba coś tu jest podejrzane. To sobie zaraz sprawdzę dokładnie. Jest zalężone. Ale nie wiem, czy już nie obumarło w tym wcześniejszym etapie. Ale to sobie zaraz sprawdzę na spokojnie. Bierzemy kolejne. O, tu już zarodek jest. Czyli zalężone. Weźmiemy o sobie. Tu jest brudne strasznie jajko. To jest od Pawlowskich. No i mamy niezalężone jajeczko. To jest właśnie ryzyko. Kupiłem tylko 10, bo tylko tyle miała pani, że tak powiem, dostępne. A tu jest zalężone, czy nie? Jest, ale słabo widać zarodek. Nie wiem, czy nie obumarło. No to też się upewnię, to będziemy wiedzieć. Mamy tu pierwsze jajko marana, co jest zawsze wielkim problemem, bo te jajko są ciemne. Ale tu jak dobrze widzę, tu wiadomo na filmie nie będzie tak fajnie widać. Jest wszystko ok. To sobie zaraz upewnię, to mówię. Marany na pewno zrobię na spokojnie, bo tu trzeba się naprawdę fajnie skupić, żeby zobaczyć. Tu mamy jajko zalężone. Dobrze, moi drodzy, to na chwilę tyle. Ja jeszcze wezmę tylko jedno jajko koronostojowe. No i pięknie zalężone. I my się będziemy widzieć za chwilę, jak ja już prześwietlę resztę jajek i wtedy wam po prostu dam takie podsumowanie. Nie chcę prześwietlać przy was wszystkich, bo to po prostu trochę zajmie, a w przypadku maran naprawdę muszę sobie dokładnie to prześwietlić, żeby widzieć. Więc widzimy się za chwilę. No i jestem po prześwietlaniu. Tak jak się spodziewałem, Marans, że tak powiem, ja sobie tu jeszcze przełożę. Marans się spisał, ale uniosek w tamtym roku też nie narzekałem na, że tak powiem, zalężenie. No bo na 10, 10? 10, 10, 10 jest. Jeżeli chodzi o Pawlowskie, tu są wszystkie przeniesione, to zostało 7. Jeżeli chodzi o panie, państwo Brahmy jest 11. Odpadło 10, tak?
Tak. 10. A już mówię. Przechodząc tu. To jest Brahma, niestety obumarło w wcześniejszym etapie. Tu Pawlowska też obumarła w wcześniejszym etapie. Tu mamy niezalężone. I tu mamy też niezalężone jajka. I tu w większości, bo 7 jest niezalężonych u pana Gronostaja. Koguta Gronostaj. Nie wiem czemu, jak to się stało. No niestety nie udało się. Zobaczymy. Oczywiście wiadomo, coś jeszcze odpadnie, bo tam kilka jajek jest dosyć niepewnych. Ja sobie już go przykrywam. Więc coś na pewno jeszcze odpadnie. No w tej chwili bilans jest taki, że 13 jajek na 41 odpadło. Więc zostało nam 14? Co ja mówię? Nie 14, czekajcie, bo u mnie z matematyką zawsze było ciężko. <laughs> Nie ma co się oszukiwać, taka prawda. Tu mamy 14, 17, 20, 25, 28 jajek nam zostało. Chyba że się pomyliłem. Jak coś, to poprawcie. No to zostało nam 28 jajek. Widzimy się, jeżeli chodzi o drugą inkubację, za 7 dni, przy drugim tygodniu. Później zrobimy tylko prześwietlanie na 18. Już tu więcej nic nie będę robił, niech się dzieje wola nieba. Jak to się mówi, natura zdziałać trzeba, więc co wyjdzie, to wyjdzie. Zobaczymy, no raczej to jest ostatni, zarówno w tym inkubatorze. Choć nie źle, obumarły mi tylko dwa jajka, więc na tą chwilę na ten inkubator nie mam co narzekać, a niezależna to jest sprawa już tylko i wyłącznie moich kur. Więc, ale raczej i tak już kończę sezon inkubacji. Tak jak już tłumaczyłem, z powodu odchowalnika i miejsca, nie dajmy się zwariować. A po drugie, przyjdzie zaraz okres na moje kochane matki Polki i ich będzie zdecydowanie więcej. I co wtedy człowiek zrobi, gdzie to wszystko pomieści? Więc trzeba wziąć wszystko z rozumem i z rozsądkiem. Więc moi drodzy, tyle jajek zostało. Trzymajcie kciuki za dalsze inkubacje. Choby z tego połowa się jakby wylęgła, będzie dobrze. Żeby cokolwiek i żeby były zdrowe. Moja siódemka się rozwija, jestem z nich bardzo zadowolony, więc oby tak dalej. Pierzasta ekipa. Mam nadzieję, że przyszła nowa. Serdecznie Was pozdrawia i do zobaczenia w kolejnym odcinku. Trzymajcie się. Miłego dnia Wam życzę, bo film na pewno będzie w sobotę. Jeszcze raz Was serdecznie pozdrawiam.